25 maja wybory do Parlamentu Europejskiego. Wybory, w których niestety frekwencja będzie bardzo niewysoka. Na takich spotkaniach jak to nasze dzisiejsze, a mam takich spotkań za sobą już kilkadziesiąt, na takich spotkaniach słyszę od naszych sympatyków, od naszych przyjaciół, od ludzi polskiej prawicy, o poglądach niepodległościowych, patriotycznych, że nie zawsze wybierają się na te wybory, że nie wszyscy wybierają się na te wybory. Proszę sobie wyobrazić, że nawet w gremiach bliskich polskiej prawicy, czyli ludzi, którzy mają poglądy patriotyczne, nie wszyscy uważają, że na te wybory trzeba iść. Nic bardziej mylnego, drodzy Państwo, te wybory będą decydowały o przyszłości naszego kraju. To już niedługo, bo nawet w tym roku w Parlamencie Europejskim zapadną decyzje brzemienne w skutkach dla naszego kraju. Zapadną decyzje, na które jeśli nie będziemy mieli wpływu, mogą skończyć się dramatycznie dla polskiej gospodarki, dla polskiego przemysłu, koniec końców dla nas samych, dla naszych kieszeni, dla kieszeni polskiego podatnika. A my nie mamy zamiaru uczestniczyć w tych wyborach. My, to znaczy większość naszego społeczeństwa. Dzisiaj socjologowie mówią, że około 18 do 20% Polaków uda się do urn wyborczych 25 maja. Dlaczego takie niskie, niskie zaangażowanie w wybory europarlamentarne? Otóż przykład idzie od góry, proszę Państwa. Przykład idzie od góry. Jeśli Platforma Obywatelska, jeśli premier naszego rządu na swoich listach wystawia, proszę Państwa, celebrytów, aktorów, piosenkarzy, ludzi show biznesu, to jaki to jest sygnał dla Polaków? Jaki to jest sygnał dla wyborców? Czy oni mogą traktować te wybory poważnie, jeśli w tych wyborach startuje pani Otylia Jędrzejczak, jakiś aktor, jakiś piosenkarz? Czy można traktować poważnie ciało, jakim jest Parlament Europejski, skoro mają nas tam reprezentować ludzie show biznesu, celebryci, ludzie pokroju Kuby Wojewódzkiego? Prawo i Sprawiedliwość, Jarosław Kaczyński podjęli decyzję, że na naszych listach, na listach Prawa i Sprawiedliwości nie ma miejsca dla celebrytów. Że my traktujemy sprawę wyborów do Parlamentu Europejskiego bardzo poważnie. 10 reprezentantów Prawa i Sprawiedliwości do Parlamentu Europejskiego w okręgu dolnośląsko-opolskim to ludzie z doświadczeniem samorządowym, doświadczeniem parlamentarnym, często z doświadczeniem rządowym, z doświadczeniem pracy w ministerstwach. Ludzie, którzy mają za sobą od kilku do kilkunastu albo nawet kilkudziesięciu lat działalności, aktywnej działalności społecznej, politycznej. To są ludzie, którzy idąc do Parlamentu Europejskiego będą wiedzieli, w jaki sposób walczyć o polskie sprawy, o nasze interesy. Parlament Europejski jeszcze w tym roku podejmie decyzję na przykład dotyczącą wspólnej polityki klimatycznej.
Co to jest ta polityka klimatyczna? Zapewne z grubsza wszyscy wiemy, ale drodzy Państwo, polityka klimatyczna, a dokładnie rzecz biorąc pakiet klimatyczny, który podpisał Donald Tusk, dzisiaj próbując zrzucić odpowiedzialność na świętej pamięci profesora prezydenta Rzeczypospolitej Lecha Kaczyńskiego. Ale Donald Tusk, podpisując w 2008 roku pakiet klimatyczny, zgodził się na mordercze dla polskiej gospodarki regulacje. Zgodził się na to, aby Polska w perspektywie najbliższych kilkunastu, kilkudziesięciu lat była zmuszona, aby przestać opalać surowcem energetycznym, jakim jest węgiel kamienny i brunatny, polską gospodarkę. Napędzać polską gospodarkę. Normy klimatyczne są tak bardzo wyśrubowane, że w perspektywie najbliższych lat nie będzie się opłacało wydobywać węgla i na podstawie tego węgla produkować energię elektryczną. Co to będzie znaczyło? To będzie znaczyło, że zmuszeni jesteśmy, że będziemy zmuszeni poszukiwać innego, alternatywnego źródła energii. W Polsce dzisiaj jedynym źródłem, które może zastąpić, jedynym surowcem, który może zastąpić węgiel kamienny i brunatny, jest gaz. Ale nie nasz gaz. Bo w Polsce nie wydobywa się ani gazu łupkowego, ani nasze krajowe wydobycie gazu ziemnego wcale nie jest tak ogromne. Będziemy musieli opierać naszą gospodarkę na gazie importowanym. Skąd importujemy gaz, proszę Państwa? Importujemy go w nadmiernych wręcz ilościach od Gazpromu, z Rosji. Importujemy go dlatego, bo Waldemar Pawlak podpisał skrajnie niekorzystny dla naszych interesów pakiet, dokument, to jest aneks do traktatu jamalskiego, który wiąże nas z rosyjskim gazem do roku 2022. Po najwyższych cenach w całej Unii Europejskiej. Jest tylko jeden kraj, który płaci więcej niż my za ten gaz i to jest Litwa. Donald Tusk powiedział, zrobię wszystko w Unii Europejskiej, aby zrehabilitować polski węgiel. Polski węgiel musi być podstawowym i głównym surowcem energetycznym w naszym kraju. Na nim polega nasz sukces. Na nim opierajmy nasz sukces gospodarczy. I w tym samym czasie, proszę Państwa, 20 i 21 marca tego roku, w tym samym czasie, kiedy w Komisji Europejskiej w Brukseli odbywały się negocjacje, które skończyły się konkluzją, że jeszcze bardziej trzeba wyśrubować normy klimatyczne, jeszcze bardziej docisnąć tych, którzy produkują węgiel, energię z węgla kamiennego, wtedy Donald Tusk nie powiedział ani słowa sprzeciwu. Żaden z jego ministrów nie powiedział ani jednego słowa sprzeciwu wobec takich planów Komisji Europejskiej. W tym samym czasie, kiedy przed naszymi wyborcami, przed Polakami stał i mówił, że walczy w Unii Europejskiej o rehabilitację polskiego węgla. Kłamstwo, kłamstwo i jeszcze raz kłamstwo. Na każdym kroku kłamstwo. Zrezygnowano, proszę Państwa, z wydobywania gazu łupkowego w naszym kraju. Raport Najwyższej Izby Kontroli ze stycznia tego roku mówi, że rząd zmarnował 7 lat. Nie uczynił nic w kierunku prężnego, aktywnego wydobywania gazu łupkowego w Polsce. Stracił kontrolę nad wszystkimi koncesjami. Dzisiaj te koncesje są w obrocie i bardzo wiele z nich zakupują rosyjskie spółki. A wiem o tym bezpośrednio z informacji od Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, bo o taką informację poprosiłem.
Wiele spółek rosyjskich jest zainteresowanych kupnem koncesji na wydobywanie gazu łupkowego w Polsce i to się dzieje, a rząd nie ma nad tym kontroli, proszę Państwa. Nie wie, kto kupuje, od kogo kupuje i za ile kupuje. Ci panowie dzisiaj pojadą do Parlamentu Europejskiego i będą kontynuowali swoją bezrefleksyjną, naiwną, głupią politykę. Być może nawet w ich imieniu będą tam jechali ludzie tacy jak pan, pani Grodzka. Być może w ich imieniu będą ludzie pokroju tej pani, która wygrała wczoraj Eurowizję. Tak, to jest dla nich dzisiaj największym sukcesem. Mieć w swoich szeregach różnego rodzaju odmieńców, różnego rodzaju dewiantów. To jest miarą ich europejskości. Uczestnictwo w bankietach europejskich, poklepywanie się po plecach, ładne zdjęcia z przywódcami europejskimi. To jest sukces na miarę Donalda Tuska. Ale gwarancja naszego bezpieczeństwa, gwarancja tego, że Unia Europejska nie będzie się wtrącała w obszar światopoglądowy, w kwestie naszej obyczajowości, tradycji, dziedzictwa narodowego. To wszystko jest nieistotne. Donald Tusk nie uczynił na razie i żaden z jego polityków nie uczynił nic, żeby powalczyć o kwestię polskiego rolnictwa. Już dawno miały być wyrównane dopłaty bezpośrednie dla polskich rolników. Miały być na takim samym poziomie jak dla rolników francuskich, niemieckich, holenderskich, a ciągle jesteśmy dyskryminowani. Tymczasem w przyszłym roku ma być uwolniony obrót polską ziemią. Każdy obcokrajowiec będzie miał prawo w Polsce kupić grunty, ziemię. W tych obszarach Donald Tusk ani jego sprzymierzeńcy z Polskiego Stronnictwa Ludowego nie uczynili nic. Są kompletnie bezradni i bezskuteczni. I to oni nadal chcą reprezentować Polskę w Parlamencie Europejskim.
Ja tylko w celu uzupełnienia, bo naszym głównym gościem dzisiaj jest Dawid Jackiewicz. Jest to jedynka, nasz lider do Parlamentu Europejskiego z listy dolnośląsko-opolskiej i oczywiście życzymy mu wszyscy sukcesu, także brawa wielkie dla Dawida. Ale sukcesem, można powiedzieć, o sukcesie będziemy mówić wtedy, kiedy będą co najmniej dwa mandaty i rzeczywiście i kiedy te co najmniej dwa mandaty, a może nawet trzy. A to wszystko, jak już Dawid powiedział, zależy od tego, poseł Dawid Jackiewicz, jak duża będzie frekwencja. Bo nasz elektorat nie chce iść na wybory, bo mówi, że ich Unia nie interesuje, że nie lubi Unii, że ma w nosie Unię. I w tym momencie rzeczywiście Unia przyjdzie sama do naszego elektoratu z takimi zapisami, które nie będziemy akceptować. A więc tutaj wzmacniam głos naszego lidera Dawida Jackiewicza w tym, aby do wyborów pójść, a jeszcze przekonywać nasze środowisko. Także ja jestem oczywiście osobą tutaj w części jeleniogórsko-legnickiej aktywną, staram się listę wzmocnić, wspierać. Oczywiście za każdy głos, który będzie na mnie, będę wdzięczna, ale liderem naszej listy jest oczywiście Dawid Jackiewicz i też apeluję o poparcie dla Dawida Jackiewicza.
Nadal Berlin z Moskwą współpracuje w zakresie energetycznym, to co pan wspomina. Te sprawy energetyczne zaczynają nas zabijać, Polaków. Sprawy kultury, o której pan wspomniał, to samo zaczyna wymazywać Polskę i kulturę polską z kultury europejskiej. I tutaj przypominają mi się słowa pana Kaczyńskiego. Teraz na tym ostatnim spotkaniu powiedział wspaniałe rzeczy, mi się to bardzo spodobało, że po prostu pan Kaczyński chce doprowadzić znaczenie Polski w sensie politycznym w Europie, znaczenie Polski do takiej wielkości, aby nasze słowa dotyczące spraw wschodu, naszego wschodu, były brane pod uwagę przez całą Unię Europejską. Bo przecież ten moment jest w tej chwili rozwalony kompletnie. Ten pan Tusk w ogóle nie zwraca uwagi chyba na to, że Polska ma swoją tradycję, że Polska ma swoją fantastyczną kulturę i przemysłową, i kulturę ludową. Sprzedaje nas po prostu w butach. Ja się z tym naprawdę nie zgadzam, dlatego się związałem swoimi przekonaniami z PiS-em, bo wiem, że prawo i sprawiedliwość, te dwa słowa występują w Piśmie Świętym.
Jeżeli chodzi o naszą wizję Polski w Europie, to myśmy zawsze mówili, że siła Polski w Europie będzie wyznaczona przez siłę Polski w Europie Środkowo-Wschodniej. My jesteśmy największym, dużym narodem europejskim i powinniśmy być liderem tej części świata. Jak będziemy liderami tej części świata, <clears throat> to będą się z nami liczyli i Europa Zachodnia, i Stany Zjednoczone, i Rosja. Niestety doszło do weryfikacji polskiej polityki wschodniej zarządów Donalda Tuska. Oni się zresztą z tym nie kryli. To nie jest tak, że ja ich oczerniam. No to były zmiany priorytetów w kierunku tego głównego nurtu europejskiego. Więc jak doszło do tych zmian, no to oczywiście zapłaciliśmy odpowiednią cenę, ale generalnie, proszę Państwa, nie bójmy się tego. To nie jest żadna myśl mocarstwowa, to nie jest żadna megalomania. Polska jest wielkim narodem w tej części świata i powiem Państwu więcej. I Litwini, i Estończycy, i Łotysze, i Węgrzy, i Słowacy, i Czesi, wszyscy oczekują tego, żebyśmy podnieśli tego typu zadanie, żebyśmy postawili przed sobą tego typu zadanie, bo oni też za to płacą. Oni płacą za to, że tu nie ma mocnego państwa, które ma silną armię, ma twardą politykę zagraniczną i samo się określa jako lider o tradycji chrześcijańskiej, oparty na wartościach, oparty na historii, oparty na doświadczeniach. No kto rozbroił komunę? Komunę rozbroili Polacy.
No dlaczego się do dzisiaj z tego nie wyciąga daleko idących konsekwencji? My wracamy teraz do systemu neoimperialnego w Rosji. No kto się na tym zna, jak nie Polacy? Czy tylko i wyłącznie Polacy mają tak duże doświadczenie. Także proszę Państwa, nie bójmy się tego słowa. My musimy być mini mocarstwem w tej części świata. Jak tego nie uzyskamy, to zginiemy.
Nazywa się Tuska, że on nie wie, nie słyszy, nie umie. Robicie z niego nieszkodliwego, leniwego głupca. A to jest wyszkolony cwaniak. I nikt nie mówi, że on to robi celowo. Pan poseł powiedział, że on nie zauważył, nie widział, nie umiał. A ktoś wykupuje polskie akcje na wydobycie gazu łupkowego w Polsce. On to zrobił celowo i tak to trzeba powiedzieć. Telewizja nie chce? Ogłoście dyktat propagandowy telewizji. Nazwijcie ich lepszymi dziećmi komuny i zaulotkujcie kraj.
Skoro mam na pana głosować, a będę głosował, to brakuje mi jeszcze, by pan powiedział, w jakim jest pan wieku, bo nie doczytałem tego, nie zajrzałem do internetu. Jakie jest pańskie wykształcenie? Ja za chwilę uciekam do domu, bo będę oglądał mecz Polska-Niemcy i <laughs> mam nadzieję, że może wreszcie z Niemcami wygramy. I chciałem też zapytać pana, no czy pan też ma zainteresowania sportowe, kibicowskie i jaki jest pański stosunek do pańskiego starszego kolegi z PiS-u, naszego słynnego bramkarza Jana Tomaszewskiego.
Dawid ma 41 lat, ale chciałem o jednej rzeczy powiedzieć. Mianowicie jak zakładałem Prawo i Sprawiedliwość, a to było już prawie 10, ponad 10 lat temu, 12 lat temu, to w tej ścisłej grupie, która zakładała Prawo i Sprawiedliwość, był Dawid Jackiewicz. Był wtedy liderem PiS-u we Wrocławiu. Nas wtedy było może kilkanaście osób na całym Dolnym Śląsku i Dawid konsekwentnie od tamtego czasu aktywnie działa w Prawie i Sprawiedliwości. Poprzednio działał w ruchu Odbudowy Polski.
Z wykształcenia jestem politologiem, ukończyłem Uniwersytet Wrocławski. To już prehistoria. Pracę magisterską pisałem na dosyć trudny temat, bo pisałem o problematyce dekomunizacji i lustracji w Polsce. Tylko nie wziąłem pod uwagę, że na tej mojej uczelni generalnie rzecz biorąc większość to <laughs> albo Unia Wolności, albo SLD. To takie powiedziałbym, no tak, albo byli współpracownicy. Nie było łatwo obronić tę pracę magisterską, ale udało się. To jest taka moja wiedza fachowa, więc na temat lustracji i dekomunizacji też chętnie mogę podyskutować. Właściwie lustracji i dekomunizacji, której w Polsce nigdy tak naprawdę nie było. Jeśli chodzi o pana Tomaszewskiego, on mnie popiera w tych wyborach, przyjedzie do Wrocławia w przyszłym tygodniu, żeby udzielić mi poparcia. Myślę, że to jest najlepsza odpowiedź na pańskie pytanie. A jeśli chodzi... Dziękuję bardzo. Wiem, oczywiście, oczywiście. <clears throat> To jest sprytna odpowiedź na pytanie, czy lubię piłkę nożną, żeby nie określać, jakiego klubów jestem fanem. <laughs> A jeśli chodzi, drodzy Państwo, o to, czy będę się z Wami spotykał, czy tutaj będę gościem, no to ja chcę odpowiedzieć, że ja jestem tutaj u siebie, proszę Państwa. Ja mam tutaj połowę swojego życia spędziłem. W Sosnówce się wychowywałem, w Cieplicach chodzę do kościoła, w Borowicach mieszkają moi rodzice. To jest ziemia, na której ja spędziłem 20 lat swojego życia. Każde wakacje. Ja tu znam, mogę się z Państwem ścigać o znajomość miast, miasteczek, wsi i ścieżek leśnych tutaj w okolicach. Proszę bardzo, jeśli Państwo chcecie. To jest ziemia, z którą ja jestem emocjonalnie, rodzinnie i w każdy inny sposób związany.